Jest to dla mnie bardzo duże wyróżnienie, bardzo się cieszę, że kolejny sezon miałem bardzo dobry w swoim wykonaniu i że cała kapituła i jury doceniło te wysiłki. Bardzo się cieszę, tym bardziej, że ten rok olimpijski był, można powiedzieć, bardzo mocny, bo było wielu medalistów olimpijskich. Tym bardziej właśnie się cieszę ze zdobycia. No i to jest taka kolejna motywacja do dalszej pracy, żeby dalej w tym rankingu być. Nie wiem, czy jeszcze uda mi się kiedykolwiek wygrać, ale żeby po prostu starać się i być dalej tutaj w tej najlepszej piątce sportowców w kraju. No na pewno to był dotychczas najlepszy sezon, bo zdobyłem, wiadomo, złoto olimpijskie, okraszony rekordem życiowym, co dla mnie jest najfajniejsze w tym wszystkim. Bardzo o tym marzyłem i starałem się, pracowałem w tym kierunku. No ale mam nadzieję, że nie ostatni raz, że jeszcze pokażę się z dobrej strony. Mam nadzieję, że zdrowie będzie dalej dopisywać tak jak do tej pory. No i właśnie będę mógł się przygotować i jeszcze daleko rzucać. Powiem tak, no ja wiem, że mam rezerwy jeszcze, szczególnie w technice, więc można powiedzieć, głęboko wierzę w to, że jeszcze uda mi się te wyniki poprawić, że ustabilizować wyniki na poziomie 80-81 metrów i kto wie, może z tego jeszcze uda się powalczyć o jakąś życiówkę. Ja w to mocno wierzę i będę w tym kierunku realizował swoją pracę i swoje cele. Na pewno mogę powiedzieć tak, że odpocząłem od treningów i bardzo się cieszę, bo to było dla mnie dużo, ale <laughs> niemniej jednak po powrocie z Tokio był to bardzo intensywny czas, właśnie było wiele spotkań, wiele, można powiedzieć, takich odwiedzin szkół, spotkań z dziećmi, więc ja się i tak bardzo cieszę, że miałem tą możliwość, żeby właśnie to wszystko zrealizować, więc tak naprawdę odpoczynek od treningu, ale to był zwariowany, intensywny czas, ale fajnie, po to się zdobywa medale, żeby tak było.